Hej kochani, witam was bardzo serdecznie w The Sims 2 wraz z naszą Solveig Moon w jej wiejskim życiu, słuchajcie. Aktualnie jesteśmy na wakacjach, Solveig z Anokiem są na wakacjach. Zobaczcie, jak ona wygląda. Nad tą górną <laughs> wargą ma takie poparzenie, jak wąsik. Biedna Solveig, słuchajcie, wiecie jak to szczypie, jak to boli, takie poparzenie słoneczne. Kochani, jest ranek, 6 rano, tak. Wiecie co, trzeba by ich nieco ogarnąć i słuchajcie, kurde, usunęłam sobie chyba jakieś mody. Nie wiem, gdzie one mi się straciły, bo przecież Anoki miał taki fajny zestaw, nie? Spodenki krótkie, właśnie taki letni t-shircik jakiś, a tutaj teraz mi, słuchajcie, śmiga w jakimś pomarańczowym dresie. Boże, much tyle, tak, bo oni wczoraj zjedli kolację, ten talerz nieszczęsny z tymi kotletami schabowymi, on był tutaj. Ja go ostatnio nie zauważyłam. Zobaczcie, ile tu jest much. Zobaczcie to, zobaczcie to. Fuj, świństwo. Solveig, kochanie, wstań pierwsza i może... Nie, tutaj chciałam. Obsługa hotelowa dla grupy. Zamówimy sobie śniadanie i zamówimy sobie omlety. Tak, buziaczka daj Anokiemu. Pobrałam sobie takie dwa zestawy męskie, właśnie takie wakacyjne, ale nie wiem, czy mi będzie gra je po prostu widziała, bo czasem tak się zdarza, że czegoś gra nie widzi, niektórych modów, i więc nie wiem, jeszcze nie sprawdziłam. Anoki, skorzystasz, jeżeli chodzi o higienę, umyj sobie ręce, a później zaprojektujesz ubranie codzienne, ale kurde, my będziemy musieli kupić chyba najpierw to ubranie, nie? No nic. I tak chcę dzisiaj z nimi gdzieś się wybrać, więc okej. Solveig, moja kochana, chodź, zaprojektujesz ubranie codzienne. Poparzona, ale mam nadzieję, że to jej zniknie już dzisiaj. Słuchajcie, to poparzenie. Co my tu mamy? Ja jej jeszcze taką fajną sukienkę długą, słuchajcie, uszyłam tutaj na ten, o właśnie to. Dobra, załóż sobie to na dzisiejszy dzień, fajnie wyglądasz. Okej. I od razu przebierz się w ubranie codzienne. Anoki, zaprojektuj ubranie. Wiesz co, Solveig, chyba by to posprzątali, ale weź ty to sprzątnij, bo wy zaraz będziecie jeść śniadanie i przy tych muchach, przy tych śmierdzących talerzach to jest obrzydliwe po prostu. No widzicie, nie mam tego, dlatego dam mu to, w czym chodzi u nas po domu, <laughs> w naszej wiejskiej rezydencji. Proszę bardzo. I od razu... Nie ty, nie ty, czekajcie, bo jestem na Solveig.
Przebierz się od razu w to ubranie codzienne. Solveig tu sprzątnie. Dobra, idzie już nasze śniadanko, także usiądź sobie. Chodź, chodź, Anoki. Jak on <laughs> idzie z tym, widzieliście? Do góry nogami.
Ototashmi.
Weź talerz i weź talerz. Teraz nam przyniósł, kurczę, ten, dla grupy porcję, a wczoraj właśnie jakoś chyba ten. Ja nie wiem zresztą, już nie pamiętam, bo tak dawno graliśmy. Gdzie idziesz jeść? Chciałam, żebyście tutaj zjedli z Solveig. Usiądź tu, chodź. Solveig, ona poszła tam zmywać aż. O kurde, słuchajcie. Pokojówka tutaj już sprząta. Nie wiem, gdzie on idzie. Bez sensu. Tu idzie do tego chyba stołu. Do tego stolika. No trudno. A ty, Solveig, będziesz tu jadła? Bez sensu, <laughs> porozłazili się. Nie wiem, dlaczego tam poszedł, ale okej. Pani pokojówko, kibelek jest strasznie, strasznie ufifrany. Mogłaby pani go tam sprzątnąć. Ta też z tym talerzem. No ta przyszła tu, no normalnie, no tak, a on nie wiem co. Nie możesz tu przyjść, chodź.
Doinchihande.
On już zjadł. Szybko, nie? Ale nie pojadł. Także idź tam jeszcze po jedną porcję, dobra. Solveig, ty jeszcze skorzystasz. Słuchajcie, i chyba im wykupimy jakąś wycieczkę dzisiaj, bo wiem, że są 3 opcje, czy 2, jak się nie mylę, kurczę, nie wiem, nie pamiętam. Gdzieś tam będziemy mogli właśnie pozwiedzać różne. Wiesz co? Weź sobie jeszcze też talerz. Weź jeszcze. Bo Anoki też tu idzie jeść. Pozwiedzać różne miejsca. Helikopterem, łodzią chyba, jak się nie mylę. No sprawdzimy sobie to dzisiaj. I oczywiście nie zapominajmy, po co tu jesteśmy. Anoki się oświadczy. Solveig jeszcze o tym nic nie wie.
Karambisha squala, ikisus ble deshistu, ikege.
Nord. Afabadim.
Prześlij jej całusa. Czekajcie, tak może odwrócimy? Czy tak chcecie? Tutaj widok morza.
Oh, Ishuwalan.
O, tak będzie ładniej, nie? Flirtuj, pieść dłonie.
Hoki gupsekwen.
Ah, da blish Petros
Etrim Tish
Zaproponuj.
tlatotoni.
Raranan.
Niespodziewane oświadczyny, jest coś takiego, ale to słuchajcie, do jakiejś knajpeczki byśmy może poszli?
Wala Shaman. Ebo. Raso.
Nie ma, nie wiem, czy tu jest. Tu są chyba takie... O, co się stało?
Ooh. <laughs> Ore fatabla.
Zabawiaj. Wznieść to, wznieść toast, wznieść toast. Toast, wznieść, wznieść, wznieść toast.
Espone qua, espone tasce, espone pacatolande.
Tak, tak to ma być.
Kalush.
Tak, rano, przy omletach szampan.
Sibling.
A co? Wakacje, nie?
Korfen, plat, spos flarin brigate tusfemio.
Ty miałeś sobie jeszcze wziąć. Weź sobie talerz, bo ty w ogóle nie pojadłeś. Dobra.
Isto Ramwasibla. Ibashraman. Afanamam. Ig.
Skoczymy później tutaj na ten... Do jakiejś wioski. <laughs> Hej! Pani Joasia! <laughs> Joasia, obudź się. Co się z Joasią stało?
Hovs you.
Joasia zawiechę dostała.
Eblozim.
Bala kashibla,
Rebus.
Solveig, no później będziesz musiała skorzystać.
ekini, orisha.
No niestety, pani Joasia tutaj nie posprzątała porządnie.
Penas lofi taci stigli.
Trudno. Anoki, jak zjesz, weźmiesz prysznic.
Oxte stingitu.
No patrzcie, stoi. Jak wryta, no.
Nie, jakoś dziwnie stoi, słuchajcie, w ogóle się nie rusza. Patrzcie. A nie, rusza jej się. Rusza jej się twarz. Zabawy brakuje naszym simom, także zaraz coś na to poradzimy. Coś poradzimy, coś zaradzimy. Anoki idzie się wykąpać. Ty chcesz adoptować dziecko? Umyj ręce, Solveig. Umyj rączki. Może ona czeka, aż my wyjdziemy, nie wiem. Obawiam się jednak, że jak wrócimy, to zastaniemy po powrocie taki syf, jaki jest. No bez przesady, bez przesady, Solveig. Wakacje, przerwij nie. Wezwij taksówkę. Czekajcie, czekajcie. Jak to się robiło, żebyś... Aha, tu powinien jakiś gościu stać, nie? I on wycieczki chyba organizuje. Jak to było? Kurde, czekajcie, muszę sobie przypomnieć. <laughs> To nie jest on. Leć na parcelę, parcela publiczna, zadzwoń po taksówkę. Słuchajcie, były takie wycieczki, słuchajcie. Jak to się robiło, kurczę? Wydawało mi się, że tu gościu taki stał. Wymelduj się. I mogliśmy po prostu się wybrać. Baw się, psiku, nie. A jak na ciebie kliknę, Solveig? Wakacje. To się możemy tylko właśnie wymeldować i wrócić do domu. To jest jedzonko, informacja. Przejdźmy się do informacji, zobaczymy, czy nam coś powiedzą. Jak to się robiło? Mi się wydawało, że gościu tam właśnie stał.
Ah, Imaka.
Aha, to nie. Jak to było, ludzie? No nic, nie wiem, nie pamiętam. Słuchajcie, leć na parcelę, parcela publiczna. No gdzieś się wybierzemy, nie będziemy absolutnie siedzieć w domu. Z Anokim oczywiście. I gdzie byśmy mogli pójść? Nie chcę do żadnego ten. Wioska, tajemnicza chatka. Tajemnicza chatka. Co to jest tajemnicza chatka? Aha, to była już tu Solveig. Ja byłam z nią sama, słuchajcie, w tej tajemniczej chatce. To już byłam. Nie wiem, czy ja to nagrywałam wtedy, kurczę wam, czy nie? Solveig może lecieć na parcelę, bo ona jest czarownicą. Prastare ruiny, rajska plaża morska, ośrodek podwójna palma, molo, przepraszam, majestatyczne ruiny, hotel, gorące źródła. Jest jakaś restauracja? Nie, tu nie ma czegoś takiego, słuchajcie, tu są takie restauracyjki, takie, wiecie, restauracyjki, takie jakieś sobie po prostu budki, że tak powiem, stoją, budki z bambusa. <laughs> Wiecie co, chodźcie do gorących źródeł, tam jest bardzo fajnie, tam byłam z Solveig. Nawet wam wrzucałam chyba zdjęcia, jeszcze jak sama grałam na Facebooka. Ona tam właśnie ten się wybawiła. Kurczę, mam nadzieję, że zejdzie jej to poparzenie.
Nie, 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 nie wymeldowujemy się.
Marub.
A, Solveig na miotle, tak. A Anoki z tobą miał, ej, Anoki miał z tobą. Solveig, gdzie jesteś? Poleciała, słuchajcie. Poleciała pierwsza, Anoki dojdzie, dobra. <laughs> Okej. Kurde, mi się wydawało, że tu gościu właśnie taki stał. Ja już co prawda wykorzystałam Solveig, bo jak byłam wtedy właśnie na wakacjach z nią, to obczaiłam wszystkie te miejsca, kochani. Te wycieczkowe takie, ale kurde, no co, już nie mogę drugi raz? No bez jaj. Zobaczcie sobie ich. <laughs> Tu jest absolutnie wspaniale, nie mogę się doczekać, aby tu powrócić. O, jest ten gościu!
Dag dag.
A, okej, czyli wystarczyło się wybrać gdzieś na parcelę publiczną. Przewodnik jakiś tam. Co tu jest ciekawego? Zapytamy się go. Bardzo bym chciała, żeby Anoki również skorzystał, prawda?
From
Jak już tu jesteśmy. Solveig już co prawda była, ale... Gromadź pamiątki z podróży, kupując i odnajdując skarby. Dobra, dobra. No to chodźcie, zarezerwujemy wyprawę. Łódź ze szklanym dnem. Chodźcie. Żeby Anoki, który właśnie
Carmen Wona
Oh, Wabbit.
skacze sobie na skakance, również mógł... Tak, no. No pewnie, że tak.
Hey, this is Darts, lart, lart, same rum.
Dlatego, słuchajcie, kasę zbierałam im, żeby oni mogli korzystać tu z wszystkiego. Wszędzie pójdą, wszędzie pojadą, wszędzie polecą i tak dalej. Anoki, idź. Zostaw tą skakankę. Wchodź. A później sobie tutaj właśnie jeszcze odpoczną, odprężą się w tych gorących źródłach. Może tu jej się Anoki nawet oświadczy. Zobaczymy, zobaczymy. Chciałam to zrobić na koniec wakacji, wiecie? A tu jeszcze 4 dni do końca. Gdy pasażerowie podziwiają egzotyczne koralowce, ryby i koniki morskie, nagle zauważają w wodzie dziwny kształt. Po bliższym przyjrzeniu się stwierdzają, że jest to kamera do zdjęć podwodnych. Wydaje się nieuszkodzona, ale w pobliżu nie ma nikogo, do kogo mogłaby należeć. Czy turyści powinni ją podnieść i oddać do biura rzeczy zgubionych i znalezionych, czy zostawić ją na miejscu? Zdjęć podniesiemy? Zostawimy? Podniesiemy, co? Krótko po wyciągnięciu kamery z wody pasażerowie dostrzegają małe czerwone plamki na swoich rękach. Holender, no, źle zrobiłam. Kapitan informuje ich, że musieli paść ofiarami złośliwych wszy morskich. Wszyscy wracają do domu ze swędzącą wysypką na całym ciele. Holender, no. <laughs> Źle, słuchajcie, źle zrobiłam. Wysyłam ich oczywiście na kolejną zarezerwuj wyprawę na parolotnie tym razem. Chciałabym, żeby właśnie dzisiejszego dnia odbębnili, że tak powiem, wszystkie te wycieczki, także szybciutko z Anokim właśnie Solveig tutaj wszystko
War Granny the
What?
obleci, wszystkie te możliwe wycieczki. Nasyć swój apetyt na przygodę, wybierając się na tę niesamowitą wyprawę na paralotniach. 300 aż za osobę. Czy chcesz się wybrać? No tak, tak, no chcemy, żeby Anoki również...
Apple soup.
O, Anoki myśli już, słuchajcie, o zaręczynach, także może dzisiejszego dnia to zrobimy ze swędzącą skórą. Ale wiecie co, no Solveig taka poparzona, ja myślę, że ona by wolała, słuchajcie, ładnie wyglądać. To znaczy wygląda i tak ślicznie, bo ona jest śliczna, no ale cóż.
Ładnemu we wszystkim ładnie. <laughs> No ale pewnie nie czuje się zbyt komfortowo, prawda? Z taką poparzoną skórą. No zobaczymy. Gdy grupa nakłada uprzęże, jej uwagę rozpraszają urocze dzieci, które budują zamki z piasku. W efekcie, gdy motorówka zaczyna nabierać prędkości, uprzęż powoli zaczyna zsuwać się z ich ramion. Czy grupa powinna spróbować dopiąć uprząż, czy wskoczyć do wody? Spróbujemy. Zapięcie klamry uprzęży jest trudne, ale wszyscy dokonują tego, wykonując jednocześnie niesamowite manewry, obroty i skoki w powietrzu. Wysiłki te zostały uwiecznione przez fotografa, który sprzedaje zdjęcia gazecie. Grupa otrzymuje 400 simoleonów. Fajnie! Praktycznie nam się zwróciło. No, koszt tej wycieczki, powiedzmy. I oczywiście, słuchajcie, przelot helikopterem. Musimy wszystko. Jak się czują moje simy? Ho, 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 komfort, higiena, ojej, ojej. Dobra, zaraz się odprężą. Jeszcze tutaj swędzi ich skóra po tej pierwszej wyprawie. Zaraz się odprężą na hamakach i tak dalej. Spójrz na tropiki z lotu ptaka, wybierając się na emocjonujący przelot helikopterem. Koszt 200 simoleonów za osobę. Czy chcesz? Tak, chcemy. Bierzemy Anokiego i już. Będziemy mieli wspaniałe wspomnienia. Wow! Helikopter! A, helikopter, zobaczcie. <laughs> Helikopter, helikopter, wiem, wiem. Jakaś dziewczynka tutaj. Miejscowa chyba, co? Wskakujcie, jeszcze się drapią, słuchajcie. <laughs> Higiena, komfort, pęcherz, higiena, głód. Coś tu mogą zjeść na pewno. Co to jest? Fizjologii? Fizjologii, mhm. Solveig, kochanie, wsiadaj. Okej. Fajna jest dwójeczka, co, kochani? <laughs> Bardzo fajnie się gra, ale powiem wam, że chyba jedna z najcięższych odsłon właśnie Simsów to jest The Sims 2. Kurczę, tak mi się wydaje. Ciężko jest tu ogarniać Simów. Bardzo ciężko jest z kasą. To nie jest to, co w The Sims 4, że namalujemy dwa obrazy i wybudujemy sobie willę. <laughs> Absolutnie nie. Dobra, czekamy na naszych simów. Słuchajcie, kiedy powrócą z wycieczki, to zabieramy się tutaj właśnie za ogarnięcie ich nieco, żeby się odprężyli i tak dalej. Oczywiście się troszeczkę w gorących źródłach popluskają. Helikopter przelatuje nisko nad drzewami, gdy podróżni zauważają, że do wnętrza pojazdu dostała się pszczoła. Czy powinni otworzyć okno i przegnać owada, czy spryskać go sprayem na robaki? Nie chcę spryskiwać sprayem. Otworzyć okno pewnie źle. Zaraz po otwarciu okna pszczoła wzywa posiłki, cholera. Do wnętrza wlatuje cały rój pszczół wściekłych na podróżnych za uwięzienie jednej z nich. Ale im zrobiłam co? Ale im zrobiłam przygodę mieli Holender. Będą mieli przeze mnie bardzo, bardzo złe samopoczucie, coś mi się tak wydaje.
Gonią mnie pszczoły, jeszcze ich gonią pszczoły. <laughs> Solveig, chodź szybciutko. Wymocz się tu, zobaczcie. <laughs> Masakra. Anoki, głód, Solveig w sumie też. Chodźcie, wymoczcie się w źródłach. Jezus, jak głośno ten helikopter strasznie.
Oh,
<laughs> Jesus. Zostawcie mnie, pszczoły wstrętne. Masakra. Ale im zafundowałam, nie? Przygodę, kurde. Dobra, mogę ci to skasować, kochanie? Mogę, idź już ten. Ty też już idź. Teraz Anokiego gonią. <laughs> Patrzcie go. Chodź, Anoki, chodź. Skoczcie sobie tutaj. Anoki jeszcze tam gania. Czekajcie, skasuję mu to. U Solveig to podziała. No nie.
Moran, Klassen.
Dobra. No to porozmawiamy sobie tu.
From
Bezczelnie, bezczelnie po prostu nas zlał i wyszedł gościu. A my chcieliśmy z nim porozmawiać. Powitaj Sima Solveig, Boże. Dobra, on już idzie tutaj. To jest to, nie? Solveig, to jest to. Kurde, żyć nie umierać. Która jest godzina? Niech oni się chwilkę wymoczą. Czy higiena ci wzrasta, jak się moczysz w tych źródłach? Nie. Ale komfort nieco wzrasta. O, i proszę bardzo, mamy świetny klimacik. Okej.
Oh,
Nie, nie kupię ci tego naszyjnika z pereł. Nie stać nas. <laughs> Nie tak chciałam. Chciałam tak. Schlebiaj, podziwiaj. Możecie tak porozmawiać?
Peru. Prumatab. Ula so
Więcej. Przytulaj się pod gwiazdami. Dobra, wiecie co, bo oni są strasznie głodni. Zamów jedzenie, niespodziankę ananasową.
Iklo! Biston fambada. Ipoga ledi.
Chodź, ty też zamów sobie jedzenie żeberka. Chodź. Ty jeszcze nie jesteś aż tak głodna, kurczę, Anoki. No nie, dzisiaj, słuchajcie, nie będziemy się oświadczać naszej Solveig, bo nie czują się zbyt dobrze. No niestety, ale nie wybrałam <laughs> dobrze i przez to właśnie, no, schrzaniłam im nieco wypad tu i tam. Jedynie co dobrze wybrałam, to chyba z tymi paralotniami, prawda?
Ele.
Że tam zarobili co nieco, a tak to wszystko im schrzaniłam, no trudno. No. Ty sobie zjesz niespodziankę ananasową. I chyba jeszcze coś będziesz musiał zamówić, wydaje mi się.
Zuba Flabanclash.
Tak, porozmawiajcie sobie chwilę.
Paposh.
Blablabla. Tu są prysznice, Anoki, także wiesz co, sobie skorzystasz. Nie, tu jest damska, przepraszam. Skorzystaj i prysznic chyba tam jest też, nie? Czekajcie, bo tak tu jest, dobra. I weź prysznic. Jeszcze tam jest sauna, mogliby sobie iść do sauny, prawda?
Wiesz co, ale wróć tu jeszcze i zamów sobie jeszcze żeberka, bo zobaczyłeś u Solveig, jak one apetycznie wyglądają i po prostu masz ochotę też zjeść, prawda? Solveig, a ty w tym czasie, ty nawet sobie pojadłaś, także okej. Także skorzystaj i również weź sobie prysznic. Możecie się... To. Nikczemny szarlatan. Odejdź ode mnie, nikczemny szarlatanie.
What's that? Eric. Huh? What?
Co on robi? Nie dotykaj mnie. <gasps> Nie dotykaj mnie! <laughs> Odejdź. Boże drogi.
What is
Ja też nie wiem, Solveig, co to było. Nie mam pojęcia. Minus 150! Czy on nam zwinął kasę? <laughs> Tak to wyglądało. Dobra, Solveig, słuchajcie, się ogarnie. Anoki już kończy i on sobie jeszcze zje żeberka. Następnie będą mogli sobie tutaj skoczyć do sauny. A co tu jest? Aha, tu są te szatnie. <laughs> Nie, przebieralnie. Anoki jeszcze zje, dobra. Myślę, że zabawa nieco im wzrośnie w saunie. Zobaczymy. Jakie tapety? Kwiatuszki. Anoki już ogarnięty. Kurczę, wiem, że można tu gdzieś kupić ciuchy, bo bym chciała z nimi pójść właśnie, żeby on sobie coś kupił. No jak on wygląda, nie? Kurczę, w takiej kamizelce. Sweterek jakiś ma, tu koszulę, tu w ogóle nie w klimacie ubrany. A tam mu fajne pobrałam. Nie wiem właśnie, czy ten. Nie wiem, czy to będzie w grze. Zobaczymy, zobaczymy. Co Solveig? Gdzie jest mój portfel? No, on ją okradł. Okradł ją nikczemny szarlatan. 150 nam zawinął. Pokaż.
Usha Pla?
O cholera.
Ooh, oh!
No, okradł ją. Co za kurczę gamoń wstrętny. Solveig, chodź tutaj odprężyć się. Na hamaczek. Na hamaczek się odprężysz. Fajnie jej w tej sukience, nie? Uwielbiam takie suknie też w lato. Bardzo wygodne, przewiewne, słuchajcie. Okej, Anoki też, zobaczcie. Zaraz ich wyślę jeszcze do tej sauny. O, fantastycznie, słuchajcie. Chce mi się wakacji. Pomimo tego, że teraz mam prawie 2 tygodnie, ale chce mi się jeszcze wakacji. Już mi się kończą, słuchajcie, we wtorek trzeba do pracy. Już koniec. O, to jest to. Solveig po prostu odpłynęła, książeczka, a ten szaleje. Wiecie co, chodźcie jeszcze do tej sauny, bo chciałabym skorzystaj i skorzystaj. Będziecie mogli barabara w saunie? Zaraz sobie to sprawdzimy.
Solveig, chodź. Która jest godzina? No dobra, za niedługo się będziemy zbierać do domu. Oni są w miarę ogarnięci, zobaczcie, tylko energii im nieco brakuje, także to już wiecie, to już po prostu pójdziemy sobie na parcelę tam. Gliniane domki, tak się to nazywa, prawda? Gdzie oni są? Gdzie oni wynajmują. No. Tutaj siadasz koło Anokiego? Zobacz.
Moje.
Sofuabatis?
Bole.
Petro.
<laughs> Możesz coś z tą?
Basandoye.
Pocałuj? Namiętnie? Chyba nie można
Engra.
Mm-hmm.
tego zrobić. Tak, będą musieli wstać.
Vestombiash.
A tu?
Brenja.
Shraso.
Krandovesh kla.
Lesa.
Gest.
Usafasim. Ras.
Dage. Lostombia.
Novo.
Estomeyake.
Isavo.
Berzombe.
Wasom.
Pelakash.
Grabo.
A tak? A jest!
Tikasenovo.
Bara Bara Solveig. Tak miałam na drzwi kliknąć. Czekajcie, nie? Co? Niech sobie skorzystają. O, zaparowało nam tutaj, słuchajcie. <laughs> Okej, mogli się postarać o dziecko w sumie. W sumie, słuchajcie, w czwórce Lilkę też mieli, nie?
Wabi.
Tak, słuchajcie.
Shri.
Wpadka to była, wpadka, kochani.
Vabi. Evelyn.
Więc...
Brenje.
Ale nie, nie będziemy tak robić.
Lagrobesho.
Weź jeszcze raz Barabara z Solveig. Ale dlaczego zabawa wam nie wzrosła podczas Barabara? Tylko nie rozumiem. Odejdź, panie, odejdź, panie. Dobra, dwa razy Barabara. Na zakończenie dnia. Wspaniale, w saunie, słuchajcie. <laughs> I siedzą tak, jak siedzieli. Dobrze, kochani, chodźcie, wracajcie już do domu.
Dage.
Idź na parcelę dom i...
Lostombia. Estomeyake.
Sofuabatis?
Moje.
Leć na
Bole.
Petro.
parcelę dom. Ty idziesz, ty lecisz.
Basandoye.
Okej, chodźcie, kochani. Muszę z nimi skoczyć. Słuchajcie, ile nam zostało? 3 dni, dobra. Bym chciała, żeby on tak na zakończenie się oświadczył, nie? Tutaj wakacji.
Grau. Maragas.
A, jaka szczęśliwa, z wszystkimi się wita. No, dobra, dobra. Chciałabym skoczyć właśnie z Anokim gdzieś do jakiegoś sklepu, żeby sobie kupił ciuchy. Wiem, że coś takiego jest. Wiesz co?
Marub?
Ty nie idź do domu, czekajcie. Solveig niech leci, a ty... <laughs> Aha, ha, ha, ha. Momento. Do domu? Nie. Chciałabym, żebyś... Zadzwoń. Sim. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Dobra, to tu... Chwila, bo on to się musi skasować. I teraz? Dlaczego nie mogę? Nie chcę, żebyś wracał do domu. Moment. Nie ogarniam. Pomału. Zadzwoń. Nie. Wiecie co? A tak? Po prostu gdzieś tu kliknę. Co tu jest? Drewniany hotel. Nie.
Pałac kamienny. Nigdzie nie mogę pójść już? Kurde, może jest za późno. Patrzcie. Plaża południowa. A tu? No to co mogę, Anoki? Tylko do domu. No to jedź do tego domu. No trudno, rano się wybiorę z nim. Zobaczę właśnie, bo wiem, że jest coś takiego. Wiem, że jest tu jakiś taki sklepik, w którym można kupić ubrania. Także tam się z nim wybiorę rano. Ale to już w następnym odcinku, słuchajcie. Także no. Także no. Zaraz się widzimy, słuchajcie. Co tu mamy? Doba hotelowa skończyła się po twoją nieobecność w hotelu. Zostało dodane do twojego rachunku. Kurde, ale nam tutaj ten... Słuchajcie, strasznie z nas ten... Ściągają kasiury. Dodaj belki, chodź tutaj. Przyjdź na miejsce. Przybiegnij tu. Niech oni sobie ognicho zrobią. I tak romantycznie, fajnie. Co to oglądaj, dobra. Co to jest? Nie wiem. Anoki już tu jest. Solveig. Gdzie jesteś, kochanie? Idziesz. Niech sobie tutaj jeszcze na plaży właśnie wieczór spędzą.
Oh, hooray!
Jak oni się czują? Okej, w porządku, rano sobie ich ogarnę. Chodź, chodź. Rozpal ogień. Solveig też mi się będzie tutaj zaraz... Hej, hej! <laughs> Podejdź tu, chodź Solveig. O, mogę coś? Usiądź przy ogniu. Ale romantycznie, prawda?
Estonemega.
Tak, niech sobie porozmawiają.
Testistunne kenepu.
Słuchajcie, tutaj, o, chciałabym tak na morze, ale niestety jest tu jakaś górka i widzicie, odbija mi kamerkę. Także zostawimy tak. Fantastycznie.
Ofada Batish Pablog Rajua Shay.
Zrobię sobie focię fajną. Dobra, kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja się z wami żegnam. Czy mogę coś jeszcze?
Ah, Benarge.
Jakiś pocałunek?
Pikisti Rico epastuniakihish.
Piecz pod płomyki. Ty też zresztą, Anoki, możecie sobie upiec. Aha, wtedy musicie wstać. Szkoda, bo fajnie wyglądało, jak siedzieli, ale dobra. Okej, kochani, ja się z wami żegnam. Już wkrótce, już wkrótce Anoki oświadczy się naszej Solveig. No, zrobimy to pod koniec wakacji, tak jak planowałam od samego początku. Okej, żegnam się z wami, buziole i do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Pa, pa!
River? Oh, mm.
Huh? Uh-huh. Uh-huh. Ronimino ve paste stole.